Moi drodzy, witam Was serdecznie w ten, jakby to powiedzieć, mroźny, zimowy dzień. Słuchajcie, tak jak widzieliście w tytule, masz Loncina, obejrzyj to koniecznie. <laughs> Zaraz Wam już szybko wytłumaczę, skąd ten tytuł. Nie, żadna aferka, nic z tych rzeczy, słuchajcie. Dlaczego Loncin? Chciałbym taki, nie wiem, spróbować wystartować nowy projekt. Razem z Wami, jak to się mówi, tworzymy historię. <laughs> Razem tworzymy historię, takie sławne powiedzenie. Oczywiście taki żarcik. Od razu przejdę do rzeczy. Jeśli ktoś ma Loncina 1000, nie muda, zwykłego Loncina normalnego, nie wiem, czy z okolic Warszawy, czy coś, i chciałby udostępnić mi go na jeden dzień, ale zaraz Wam powiem w jaki sposób. Nie, że ja bym chciał go wziąć sam. Żeby tu do mnie przyjechał, ja mu dam swojego Can-Ama G3, najnowszą technologię na Smart Shocku. Zrobimy sobie taką pojeżdżawkę. On na moim, ja na jego. Nie na zasadzie absolutnie porównywania tych sprzętów, nic o tym nawet nie będę wspominał. Chcę zobaczyć, jak ten Loncin w ogóle, z czym to się je. I nie chcę go brać od importera, no chyba żeby chciał dać. Jak najbardziej, w co wątpię. Może się boi mojej opinii. Chciałbym, żebyście wy jako użytkownicy, jeśli coś chcecie więcej wiedzieć, pomóżcie też mi w tym, jeśli mogę was w taki sposób prosić. Masz Loncina, nie wstydzisz się go pokazać, nie wstydzisz się go dać. Chciałbyś uczestniczyć w tym takim nagraniu czy czymkolwiek. Myślę, nie wiem ile ich się w ogóle sprzedało. Prośba taka, udostępnij mi go. Pojeździmy cały dzień, ja ze swojej strony stawiam obiad, stawiam paliwko, stawiam fajną traskę i chciałbym ograć o tym Loncinie. To oczywiście to, co uznam za słuszne, nie na zasadzie oczerniania, tylko tak najlepiej poznać ten sprzęt. Jeżdżąc na nim, chciałbym, żebyś też tam jako użytkownik przedstawił swoją opinię na ten temat tego sprzętu. Taki krótki streszczenie dla tych, którzy być może będą chcieli go kupić. Bardzo fajne według mnie, <laughs> nie wiem czy w ogóle do zrealizowania, to wszystko zależy od Was. Dlaczego Loncin? Słuchajcie, dlaczego Loncin? Loncin dlatego, że to jest nowy produkt. Te CF-ki to już wszystko było i tak dalej. Chciałbym zacząć od Loncina. Zaraz przejdę dalej jeszcze, bo tam jest kilka jakichś tam fajnych pomysłów. Loncin ma z tyłu to wielowahaczowe zawieszenie.
Takie poprzeczne to już jest coś innego niż te wszystkie produkty do tej pory klepane. Segway też tak ma. A Segwaya to porozmawiamy następnym razem. I jeszcze raz mówię, jeśli masz Loncina 1000, nie Muda, bo Mud być może będzie u nas niedługo, ale Mud to jest Mud, to trzeba go sprawdzić w błocie, a takiego zwykłego chciałbym zobaczyć, jak się na tym jedzie i jakie to jest w obyciu. Chciałbym, dlaczego? W związku z tym, że będzie się pojawiać jeszcze mnóstwo tych kładów. Klasa 1000 zaczyna być oblegana mocno. Chciałbym też, chciałbym tego nowego BRC, jeśli ktoś go zamówił i tak dalej. BRCP, nazwijmy go BRC, ten grid. Też bym chciał poprosić, jeśli ktoś by chciał. Zamienimy się na cały dzień. Daję swoją G3 i tak jak mówię, stawiam obiad, traskę i paliwko. <laughs> Jeśli ktoś by chciał się ze mną przejechać, spędzić ze mną trochę czasu, jak już troszeczkę się zrobi pogody. Taki mam pomysł. Dzięki temu tylko możecie się dowiedzieć prawdy o tych sprzętach. Oczywiście według mnie. Znam się na tym, jeździłem wieloma i to, co będzie kiepskie, powiem, że jest kiepskie, oczywiście według mnie. I myślę, że wszystkim to by się przydało, taka zdrowa narracja, bo do tej pory to mamy tylko sprzedawców, wszystko udostępnione przez sprzedawców. Czy taka formuła by zaskoczyła, czy zadziałała? Myślę, że tak. Segwaya też weźmiemy na tapet, bo ciekawi mnie, oglądając to AT5 i AT6, skąd się bierze go sprzedaż, bo patrząc na niego to zostawię to na razie bez komentarza. Ale tak jak mówię, zaczynamy. Chciałbym oczywiście zacząć od Loncina i dlatego proszę Was o to, jeśli ktoś ma Loncina. Podam tam maila pod spodem swojego. Proszę o kontakt, gdybyście chcieli taką przygodę. A jeśli nie, no to trudno, projekt nie wypali. Jeśli masz też Polariska, chciałbyś się, nie wiem, zastanawiasz się nad Can-Amem, czy cokolwiek takim właśnie ze Smart Shockiem, chcesz ze mną pojeździć, też bardzo chętnie zrobimy taką samą formułę. Też to opublikuję z ciekawości, ja chętnie też znowu bym sobie pojeździł jakimś tam scramblerkiem albo czymś, chociaż u nas są nawet tu takie, to jest prościej, <laughs> tak? To możemy się prościej zamienić. CF-ek to jest jak psów, to tego to za każdym rogiem stoi, to można to sobie wziąć, jakby to powiedzieć, w każdej chwili. Ale Loncin, nowy produkt, mnie najbardziej ciekawi. I 1000 oczywiście. Więc jeszcze raz, mail będzie podany. Chcesz taką przygodę, bez obaw, bez wyśmiewania się. Ja będę <laughs> większość mówił, <laughs> żadnego hejtu, będziesz tam incognito, tablicy też nie będzie. Więc nie martw się, na serwisie tam cię chyba nie zdyskredytują ci sprzedawcy. Jak masz jaja, zapraszam. Jak tam chcesz się, tam nie wiem, boisz się czegoś, no to nie, no to trudno. To tak nie chyba nie pójdzie.
Ale tak jak mówię, myślę, że to by fajnie zażarło. Jaką ja bym miał z tego korzyść? Słuchajcie, miałbym z tego taką korzyść, następne doświadczenie, następne coś do porównania. Znowu mógłbym się pomądrzyć. Znowu mógłbym wam coś tam powiedzieć przydatnego. Bo w klasie, mówię, tak do 30 tysięcy tych pierdzików, to tam jest bardzo ciasno. Też mógłbym wam to wytłumaczyć, tylko że tam w klasie tych właśnie pierdzików do 30 tysięcy wykupujecie te kłady zupełnie inaczej. Kupujecie na zasadzie, mówię, koloru, czy się podoba, czy się nie podoba. Jazda średnio was interesuje, a mnie głównie interesuje jazda. To pod tym względem i technikalia, tak, zbliżone tam. Troszkę ogrywałem tego Loncina wstępnie, wpadł mi w oko, ale chciałbym zobaczyć przede wszystkim, jak się nim jeździ, bo to jest według mnie bardzo ważne. A już w klasie 1000, jak już jest mocniejszy silnik, to już tam potrzebny wam jest trochę lepszy zawias. Tak samo jak wrócę do tej Bendy. Benda w klasie 550, to wszystko, co ma, to jest bardzo przewymiarowane i ona jeździ fantastycznie. Czy na wprost, czy wyboje. Długa wersja jest bardziej komfortowa, jeździ się bezpiecznie, od razu wam też mogę powiedzieć. A czy 1000 Benda będzie tak samo jeździć, to już jest zupełnie inna sprawa. To już jest większy silnik, większa moc, trochę większa masa. I to też ocenimy, jeśli będzie taka możliwość. Może ktoś mi udostępni z was, może importerzy kiedyś <laughs> się pokłonią, żeby coś dać takiego na zasadzie oczywiście mojej opinii, żadnych ustawek, bo ustawki to wiecie. Nie chcę w ogóle nawet tego dotykać. Niech sobie oni tam robią te wszystkie show. Ja nie. Więc mail w opisie, jeszcze raz powtarzam. Loncin 1000, nie mut zwykły. Jeśli ktoś chce, chciałbym to zrobić. Daję swojego cały dzień. Jeśli to by fajnie wypaliło, jeśli by wam się to spodobało. Porównam go oczywiście tylko i wyłącznie z chińskimi markami, z chińską konkurencją. A ty, któryś tam potencjalny chętny, jeśli się zgłosi, to mówię, no pojeździ sobie czymś innym zawsze fajnie, bo słuchajcie, co jeszcze jest w tym fajne? Można spróbować wielu marek, nie wydając na to pieniędzy. Możemy się powymieniać, popatrzeć. Ja chcę, mówię, nabrać więcej doświadczenia, chcę, żeby się móc mądrzyć, to chcę tego dotknąć, ale tak po swojemu. A tam mówię, cały dzień spędzony na kładzie, już wiele wam może o tym powiedzieć, nie, że przejechać się w jedną czy w drugą. I to by było chyba na tyle z tych takich moich, nie wiem, może powiecie głupich pomysłów, bo nie będę was tam ciągle zanudzał tymi naprawami czy czymś. Będę tam też w Drawsku, zobaczymy, jak ten Can-Am G3 Smart Shock się tam zachowa. Wiem na pewno, że tak nie męczy, a w moim wieku jest to ważne. Jeśli zachowamy jakiś tam może umiar i tempo i się nie zgubię <laughs> w tym lesie No ale to w razie czego to wyjadę gdzieś tam boczną drogą, tak jak <laughs> ten QJ Widmo na poprzedniej rundzie. Zdobył wszystko, zdeklasował wszystkich i już nigdy więcej się nie pokazał. To był fenomen. Pozdrawiam tam kolegę, jeśli mnie ogląda. Gratulacje wyniku. Spróbuję to powtórzyć. <laughs> Oczywiście taki żarcik, proszę tam się nie gniewać. Na tym myślę już zakończymy ten nowy, nie wiem czy mądry, czy głupi pomysł, ale jeśli chcecie pomóc mi trochę, jeśli ja mogę Wam w jakiś sposób pomóc, przybliżyć Wam markę Can-Am też, bo naprawdę to jest bardzo niesamowicie dobrze jeżdżący quad, to od razu Wam mogę powiedzieć w ciemno i kto by na niego nie wsiadł, to na pewno to potwierdzi. A czy tak jest, to możecie się przekonać sami i nie będzie tam żadnych Waszych wypowiedzi, jeśli nie chcecie. Chcę ja poznać właśnie teraz, chciałbym poznać Loncina. A czy mi się to uda, tak jak mówię, zależy to od Was. Ja zrobiłem dla Was wiele, tak myślę. To może Wy zrobicie też coś dla mnie, a przy okazji zabawicie się też w jakiś tam inny sposób. I myślę, że mogłoby to zadziałać. Chyba że jakiś importer się zgłosi, chce udostępnić takiego Loncina. Bardzo chętnie wezmę, ale tak jak mówię, na moich zasadach. Bez ustalania, co mam do powiedzenia, to powiem. <laughs> A wątpię, żeby się któryś zgodził. Chociaż czemuż by nie, przecież podobno dobry sprzęt wjeżdża wszędzie, górki, nie górki, to nie ma się chyba czego obawiać. Can-Ama dali mi bez problemu. <laughs> Polarisa miałem. Myślę, że i Polarisa by mi też dali bez problemu. Są pewni swoich produktów. QJ'a pewnie też bym dostał. Dlaczegoż by nie? Też będzie i o QJ'u, nie martwcie się. Spróbujemy zrobić taką formułę marek, które Was bardzo interesują. Ale to akurat mam dostępne tutaj u chłopaków. A Loncina niestety nie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnej jakiejś tam <laughs> sadze. Mail będzie na dole w opisie. Zapraszam do kontaktu szczęśliwych nabywców Loncina, którzy chcą coś więcej o nim pokazać, powiedzieć. Do zobaczenia.